Cześć, z tej strony BocianelloVegas Studio, a w dzisiejszym poradniku chciałbym pokazać Wam, jak wykonać bardzo ciekawy i fajny efekt, mianowicie miecza świetlnego. Pierwsze, co potrzebujemy, to film, na którym machamy jakimś kijem, czymś, co ma nam posłużyć jako miecz świetlny. Więc ja oto taki film sobie nagrałem. Pyk. Jak możecie zauważyć, tutaj w ręce trzymam kij od miotły, niebieściutki. Trochę mi się zlewa z otoczeniem, no ale trudno. I on ogólnie posłuży nam za miecz świetlny, więc przeciągamy go na początek. Usuniemy sobie muzykę, tam nic nie ma. Wstawiamy kolejny video track. I pierwsze, co robimy, to tak. Szukamy momentu, w którym oto ja tutaj palcem zasygnalizowałem sobie, że jakby naciskam guzik, który odpala mój miecz świetlny. To jest mniej więcej... Mm, tu jeszcze nie ma. A tutaj też, też, też pyk, pykam. Dobra. Teraz tak, wchodzimy sobie w kolory i wybieramy sobie biały kolor. Przenosimy go tutaj. Na razie zamykamy. Kolor sobie wyrównamy do naszego filmu. I teraz tak, wchodzimy sobie w pan crop i zaznaczamy opcję mask. Bardzo istotne jest to, żeby właśnie nasz kursor był zsynchronizowany. Tutaj z tego guzika ja już mam to włączone. I teraz tak, jedziemy sobie na sam początek. Jak widzicie, kursor, jak ruszam tutaj, porusza się też na naszej głównej linii. Przesuwamy go. Funkcja mask. Pora sobie coś zaznaczyć. Cztery punkty mamy zaznaczone. Jak oto teraz widzicie, na górze z tego białego koloru tylko ten fragment, który będzie zaznaczony, będzie widoczny na naszym filmie. Teraz jest pora na to, żeby troszeczkę poprzenosić. I teraz tak, jak zaczynamy robić nasz miecz świetlny, to wiadomo, on się nie pojawia cały naraz, więc tutaj z sekundami zrobimy sobie taki rozruch.
Ten kawałeczek. Oczywiście przybliżymy to sobie, bo to będzie jakby będziemy budowali ten cały film na klatkach pojedynczych. No tu będą milisekundy decydowały o wszystkim, to każdy najmniejszy ruch trzeba zaznaczyć, więc to jest bardzo żmudna praca. No ale warto, bo fajnie to wygląda i ogólnie. Przyciągniemy sobie. Ja tak powiem jako ciekawostkę, że tutaj mam chyba piętnastosekundowy film, na którym właśnie macham tym moim mieczem świetlnym i robiłem to około godziny. Więc troszeczkę czasu jest potrzebne. Więc tak widzicie, to jest, jak poruszam, to widzimy, jak mój kij się <laughs> przemieszcza. I teraz tak z każdym jego przemieszczeniem musimy całość dostosować do niego. Wszystko musi być perfekcyjnie zmienione. Każdy najmniejszy ruch. Tu już jest przejście, zacząłem się ruszać ogólnie później, będzie przy większym ruchu będzie ten kij trochę rozmazany, więc trzeba objąć cały obszar kija właśnie naszym białym kolorem. Więc to troszeczkę, troszeczkę trwa. Zaznaczamy sobie i tak robimy do końca, do końca. Wszystko oczywiście nie tak jak teraz, ja tylko wam pokazuję, że w każdej pozycji właśnie możemy tutaj te punkty przeciągać. Najlepiej sobie cztery punkty zrobić, żeby nie kombinować z tym jakoś bardzo. I przeciągamy, przeciągamy. I po czym jak już mamy tutaj przeciągnięte, ja wam teraz pokażę na moim drugim tracku. Tu już właśnie mam gotowy miecz świetlny zrobiony. I tutaj jak kliknę sobie pan crop, to spójrzcie, ja to przybliżę. Tutaj jest właśnie punkt po punkcie. Klatka po klatce, milisekunda po milisekundzie, wszystko jest pozaznaczane. Właśnie dlatego tutaj w większości, to nie jest perfekcyjnie zrobiony miecz, no dość na szybko, ale w większości jest właśnie zakryte. Następnie co robimy? Wróćmy do naszego projektu. Wstawiamy sobie kolejnego videotracka. Tego pozwólcie, przeciągniemy sobie na górę i tak, kopiujemy ten videotrack. Kopiujemy go właśnie po to, żeby wszystkie punkty, które były na nim zaznaczone, czyli to, było tak samo dostosowane też na drugim videotracku. Wklejamy go. Robimy nową kopię. No i tak, teraz możemy sobie wejść i zmienić tego kolor. Powiedzmy, ja sobie wezmę tutaj niebieski, niebieski, <laughs> zielony. Zielony kolor sobie wezmę i teraz tak. Ogólnie, jak wiecie, miecz świetlny świeci. Więc wchodzimy sobie w Video F X i szukamy sobie glowa. Mamy glow. Przeciągamy sobie glow na pierwszy track. I teraz tak, tutaj naszymi parametrami dostosowujemy sobie ogólnie, jak to wszystko ma wyglądać. Jak ma mocno świecić. Wszystko właśnie wedle naszego uznania.
Ciągamy sobie leciutko tutaj. O, tak to będzie za mocno. Ale tak może świecić bardzo przyjemnie. Dobra, zamykamy sobie. I to samo robimy z naszym drugim trackiem. Drugi track ma być tak. I tylko tak, kolor glowa to też jest istotne, bo na przykład możemy sobie po prostu ten kolor zrobić na um, zielonkawy bardziej. I tego teraz nie widać. To jest bardzo malutka zmiana, to jest bardzo małe. Więc tak. Tak samo możemy z pierwszym, możemy zrobić ogólnie, żeby środek nie był, żeby środek nie był biały, tylko też może być po prostu innego. Glow, który będzie właśnie wychodził już z pierwotny, też może być na przykład, tak jak ja tam mówiłem, zielony. I tak jak teraz widzicie, nasz miecz jest zielony. Ogólnie trzeba to jakoś ładnie dostosować, żeby to było troszeczkę białego, musi być widoczny, jednak każdy miecz świetlny ma jakiś taki podkład. Tutaj właśnie sobie wszystko wybieramy. Wszystko wedle uznania jest do dostosowania. Ja bym sobie zrobił powiedzmy taki, czy ewentualnie, tak to nie, ale ewentualnie o coś takiego. Teraz na drugim wchodzimy znowu w nasze efekty i ten teraz właśnie sobie możemy dalej zmieniać. Z tym, że tu też możemy każdy kolor, jaki nam się podoba, może być też biały. Naprawdę wedle wszystko uznania. Przejdę na mój drugi track, gdzie już mam wszystko bardzo ładnie ustawione. Tutaj w efektach właśnie mam glow zielony nałożony. Za to w tym, zaraz się przekonamy, mam bielutki glow. Jak widzicie, to wygląda bardzo ciekawie, z tym, że ten zielony jest taki niejasny, więc zawsze można sobie bardziej nad tym popracować. Z tego co ja wiem, to też szukałem, jak to bardziej dostosować, żeby te parametry były lepsze, żeby to nie była taka wielka klucha, która ci lata. Dlatego myślałem nad tym, żeby od razu zmienić ten kolor, żeby miecz od razu był mm, zielony. I wtedy zmniejszamy sobie drugie właściwości. I nasz miecz świetlny w tej chwili wygląda tak. Z tym, że no tak jak mówiłem, że jednak jak mamy całość zieloną, to to nie wygląda tak fajnie. Więc na pierwszym planie powrócimy sobie do koloru białego.
Więc tak jak już mówiłem, wszystko trzeba bardzo dokładnie przejrzeć. Mm, wszystkie klatki po klatce posprawdzać, żeby to wszystko właśnie było zgrane co do milisekundy, bo to jest bardzo istotne. Wszystko jest ładniutko zrobione. Co, co jeszcze można dać? No oczywiście jak mamy miecz świetlny, to musi być jakaś muzyka. Tutaj oto mam dźwięki, wszystkie dźwięki, ogólnie projekt będzie zamieszczony do pobrania pod filmem. Tutaj posiadam dźwięk, który to jest dźwięk otwarcia miecza świetlnego. Ogólnie te dźwięki tutaj to są dźwięki poruszania miecza, a na dole jest jakaś muzyczka ze Star Warsów, więc tak klasycznie ładnie zrobione. No i cóż, no jak mamy wszystko gotowe, zaznaczamy sobie nasz obszar i renderujemy. I mamy nasz gotowy miecz świetlny. Efekt jest bar-, efekt jest bardzo ciekawy, już jest bardziej wymagający niż efekt ducha czy intro. Trzeba nad nim dłużej posiedzieć, właśnie pobawić się tymi kolorami, żeby to wszystko było takie fajne i dostosowane. Ja jeszcze spróbuję troszeczkę to zmienić, więc w końcowym efekcie możecie zobaczyć, że kolory będą się troszeczkę różniły. Ale myślę, że pod opisem podam dokładnie parametry wszystkiego, jak to zrobić. No cóż, to chyba tyle na teraz, więc tam lajkujcie, róbcie co chcecie, subskrybujcie. Zapraszam do oglądania innych moich filmów i pozdrawiam. Cześć!